Cześć, tu Bartek z Road Racing, witam Was w niedzielne popołudnie. Powodem, dla którego nagrywam dzisiejszy vlog, jest premiera jednego z największych, najbardziej takich innowacyjnych koncernów rowerowych na świecie, czyli marki Specialized. Premiera ta to nic innego jak nowa wersja roweru gravelowego od Specialized, jednego z dwóch rowerów, które obecnie posiadają w swojej ofercie, Specialized Diverge S T R. O co w tej premierze tak naprawdę chodzi? Chodzi o dodanie tylnego zawieszenia do, do, do po prostu do tego roweru. Future Shock, mieliśmy okazję obserwować, jak on działa podczas chociażby testów na kanale Road Racing Specialized'a Creo, czyli elektryka gravelowego od Speca. Tutaj dodano tylne zawieszenie. Przypominam też oczywiście, jeżeli ten materiał jest dla Was wartościowy, o yy, subskrypcji. Jest to bardzo motywujące, komentarzu i, yy, i polubieniu filmu, jeśli, jeśli Wam się on spodoba. Ok, przechodzimy do tego, co inżynierowie Speca chcieli tak naprawdę osiągnąć. Tu macie pokazane, jak te dwa systemy działają. To jest trzydzieści milimetrów, czy tam w tych okolicach, jeśli chodzi o długość tego skoku. I jest to skok, który nie narusza sztywności ramy jako takiej. Jest to y, tak naprawdę ruch w przód i w tył sztycy. Y, sztyca, żeby zapewnić te same doznania z jazdy, została zaprojektowana w wielu wariantach adekwatnych dla każdego rozmiaru ramy y, i w ten sposób zapewniono, że kolarz, który waży sto dwadzieścia kilo, będzie czuł się na tym rowerze tak samo, odbierze takie same wrażenia jak kolarz ważący sześćdziesiąt kilo, czy tam pięćdziesiąt pięć. Y, jest to bardzo ważna rzecz. Y, I cóż, dzięki temu Specialized no, ma rower, który można nazwać fullem. Kierunek rozwoju w kierunku amortyzacji obu kół był jasny już w momencie wprowadzenia Future Shocków i zawieszenia z przodu przez Cannondale'a i przez y, y, Spe-, Specialized'a. Y, I cóż mogę na ten temat powiedzieć? No jest to taka sama historia, jaką przeszedł Hardtail w latach dziewięćdziesiątych. Yy, ja jeszcze na Hardtailu wjechałem na Śnieżkę i z niej zjechałem. Nie wspominam, znaczy wspominam to jako wspaniałą przygodę, ale nie wspominam tego <laughs> jako przyjemność na pewno, bo to, jak zmasakrowany jest człowiek po zjeździe ze Śnieżki, yy, niekoniecznie yy, szlakiem turystycznym tam spod kościółka Wank, no to jest po prostu historia. Yy, oczywiście amortyzację można uzyskiwać na różny sposób, są różne podejścia do tego tematu. Różne marki podchodzą w różne, w różny sposób. Przecież mamy karbon do dyspozycji, mamy włókno, które naprawdę robi robotę i być może część kolarzy lepiej będzie odbierała pracę i charakterystykę modyfikacji dotyczących zawieszenia, polegających na użyciu specyficznych kształtów i zaplotów karbonu. Na przykład technologia Diffuse Gianta, no, która jeśli chodzi o sztycę, to ma taki zakres wahnięć, że dla niektórych jest on wręcz za duży, szczególnie tych, co więcej ważą.
Natomiast no tutaj mamy już konkretne rozwiązanie kosztujące spore pieniądze, niemałe pieniądze trzeba zapłacić za to rozwiązanie w ramie oferowane przez Speca. I pytanie, czy inni producenci za tym podążą. Myślę, że tak, z tym, że to będzie jedna ze ścieżek rozwoju rowerów gravelowych. Tak to widzę. To będzie jedna ze ścieżek rozwoju rowerów gravelowych. Nie wszyscy muszą iść w tą samą stronę. Umówmy się, że na przejażdżkę po lesie, a tutaj jak widzieliśmy yy, trójkę kolarzy na filmie Specializeda, no to są po prostu ludzie, którzy eksplorują teren, chcą jeździć szybko, chcą jeździć komfortowo, ale to nie jest jedyna metoda. Fajnie, że Specialized opracował coś tak fajnego i przemyślał tą sprawę, bo tutaj dla mnie największym osiągnięciem jest zrozumienie tego, że skok góra-dół nie jest, nie sprzyja efektywnej jeździe. Skok góra-dół wymagany jest przy dużo większych nierównościach, czyli jest charakterystyczny dla roweli, dla rowerów full suspension, cross country, all mountain, enduro i tak dalej. Natomiast y, ruch przód-tył zachowuje mniej więcej, bo nie idealnie, ale odległość od siodełka do korby, co jest istotne z punktu widzenia wydajności pedałowania i dzięki temu, no tutaj dzięki temu osiągamy pewien rodzaj komfortu. Ja, o, o czym my tu mówimy, jeśli chodzi o ceny? siedemdziesiąt trzy tysiące złotych kosztuje S-Works. W S-Worksie mamy koła klasy C L X, czyli najwyższy model kół Speca, ramę klasy S-Works i osprzęt SRAM Red E T A P połączony z X X jeden, mulet typowy. W Diverge S T R Pro to czterdzieści sześć tysięcy złotych. Zobaczmy jeszcze, co tu jeszcze jest na wyposażeniu tego roweru. Na razie te rowery są oczywiście w Polsce niedostępne. Informacja taka, którą zasięgnąłem z innych źródeł. Na tą chwilę klasa S-Works jest, ramy S-Worksowe są dostępne tylko w Stanach Zjednoczonych. Ok, co tutaj mamy? Jest jeszcze schowek SWAT, bardzo fajny w ramie. Ciekawa sprawa. Kokpit to, yy, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o siodło, to mamy tutaj Powera z systemem wyprodukowanego w wersji Mirror. Yy, karbonowe szyny, kierownica karbonowa, Roval Terra Carbon, yy, sto trzy milimetry dropu, czyli bardzo malutki drop, podobnie jak w Cadexie, którego obecnie testuję. siedemdziesiąt milimetrów reachu, dokładnie taki sam reach i większa trochę flara. Sztyca S-Works Carbon, dwadzieścia milimetrów offsetu, mostek, zacisk sztycy, to wszystko wiadomo, o co chodzi. Jeśli chodzi o koła, to mamy tutaj koła wyższej klasy, czyli Roval Terra C L X, dwadzieścia pięć milimetrów wewnętrzna szerokość, fajna wysokość trzydzieści dwa milimetry, czyli no tutaj Specialized idzie w słuszną stronę moim zdaniem, nie przesadzając z wysokością tych kół, to koło ma również pracować, bo zastosowanie na przykład przy tego rodzaju rowerze koła o profilu, o wysokości profilu czterdzieści pięć czterdzieści milimetrów, no mijałoby się z celem. Z jednej strony dodajesz tej elastyczności rowerowi, z drugiej strony mu ujmujesz. Napęd to bardzo wysoka specyfikacja, dużo elektroniki od najwyższego lotu od SRAMa. Mm, hamulce to również SRAM.
Geometria tego roweru, bo to ważne, nie zmieniła się zasadniczo w dużej, w dużej mierze w porównaniu z zeszłym, z poprzednim Divergem. Dobrze dopasowane długości korb do kolarza, to zawsze bardzo, bardzo cieszy. Yy, obniżono nieco drop supportu, poprawiając stabilność jazdy. Yy, kąty główki, jak widzicie, siedemdziesiąt i pół stopnia w moim rozmiarze, pięćdziesiąt dwa to jest mój rozmiar w specu, siedemdziesiąt jeden i dwadzieścia pięć setnych w większych rozmiarach, siedemdziesiąt stopni, znamy tą historię, w małych rozmiarach musimy koło wysunąć nieco do przodu. Spadek, jeśli chodzi o suport, to nawet pięć milimetrów więcej od testowanego na kanale Road Racing Gianta Revolta w tych rozmiarach. To zapowiada mega stabilność tego roweru. Cóż dalej? Offset widelca to pięćdziesiąt pięć milimetrów. Długość chainstay została nieco wydłużona, bo po co to zrobiono? No, żeby ten cały system miał gdzie pracować, krótko mówiąc. Ciekawą rzecz, jaką tutaj uwzględnił Specialized, no bo ten system ma oczywiście też tłumienie. Gdyby nie miał tego tłumienia, to byłby katapultą. Yy, uwzględniając, yy, yy, uwzględniając naturalną pracę tego systemu, czyli to, że siadasz i on już delikatnie się ugina, czyli S A G, co jest to uwzględnione po prostu w geometrii roweru. Także bardzo takie no, kompleksowe podejście, czego innego się spodziewać po takim y, dużym producencie. Ci duzi producenci, wprowadzając takie innowacje, no starają się mieć przemyślane generalnie wszystko. Y, Dosyć strome kąty głów y, podsiodłowe wynikają właśnie z tej historii. Rea- kąt sta- na, stacji, na rowerze, który stoi, jest taki, siadasz, robi się siedemdziesiąt cztery powiedzmy. Ok, czyli tyle omówienia geometrii. Jest to bardzo taka geometria gravelowa, bez przegięć. To jest rower dedykowany do gravela, to nie jest szosa. Przypomnę Wam tylko, że jeżeli mówimy tutaj o szybkości, to na Mistrzostwach Świata w gravelu czołówka kolarzy, wszyscy jak jeden mąż używali nowoczesnych rowerów szosowych. No tak, szosowych. Z oponami trzydzieści pięć milimetrów, czyli branża mówi jedno, kolarze wybierają drugie. Pamiętajcie, że kolarze sami sobie krzywdy nigdy nie robią. Ok, to to jest wersja speca w najwyższej specyfikacji, czyli w S-Works. Zerknijmy jeszcze na specyfikację niższą, S T R Expert. Niższa specyfikacja w specu to dalej jest całkiem przyzwoicie. Mamy tutaj SRAMa Rivala, mamy dalej ten sam system zawieszenia przód-tył. Mamy cały czas te same opony, których jeszcze nie miałem okazji testować, ale pewnie kiedyś je na takie testy nabędę. I mamy w specyfikacji technicznej no napęd od SRAMa, ale już tak niewyszukany, bo jest to SRAM Rival przemieszany z G X-em. Access, czyli bezprzewodowy, manetki SRAM Rival eTap Access, zębatka z przodu czterdzieści, czyli mega przełożenia. Generalnie pozwalające na bardzo uniwersalną jazdę. czterdzieści dziesięć to też jest cztery zero przełożenie, może to nie jest jakieś super szybkie, ale wystarczy dla większości z nas. Ym, mamy tutaj Roval Terra C dwadzieścia, generalnie geometria kół jest ta sama na piastach D T Swissa trzysta siedemdziesiąt, czyli tam już praktycznie koniec oferty D T Swissa na, na tą chwilę. Po dwadzieścia cztery szprychy przód tył. D T Swiss Comp, bardzo mocne szprychy, czyli taki praktyczny tutaj zestaw. Future Shock dwa zero z tłumieniem powrotu, jeśli chodzi o zawieszenie z przodu i oczywiście system zawieszenia z tyłu. Czyli podsumowując, jeśli chodzi o Specializeda i jego pomysł na, na zawieszenie, to zdecydowanie na plus jest to, że to zawieszenie nie działa na systemie góra-dół, tylko przód-tył. W ten sposób dodana jest ym, amortyzacja. Tutaj wyraźnie widzimy, jak to działa. Ym, to jest wielki plus. Natomiast czy wszystkie rowery, nagle wszyscy producenci siądą do desek kreślarskich czy tam do AutoCADa i zaczną projektować rowery z pełnym zawieszeniem? Śmiem wątpić. Specialized idzie swoją drogą, jest firmą znaną z innowacji, z, taki, z takiego podejścia, bym powiedział, awangardowego do swoich sprzętów, chociaż nie zawsze, bo na przykład w szosie zrezygnowali z modelu Aero, czego do dzisiaj nie rozumiem, muszę powiedzieć szczerze. Mieli świetny model Venge, już go nie mają, mają tylko Tarmaka S L siedem. Natomiast w gravelu mają dwie propozycje, Cruxa i Diverga, no trzy, bo Diverga i Diverga S T R. I idą swoją drogą, krótko mówiąc, wyznaczają nowe trendy, to się zawsze ceni, takie marki generalnie opierają swój, swój byt rynkowy na czymś takim, w zamian za to no, jest cena premium, obsługa w eleganckich salonach i taką drogą podąża przez rynek Spec. Jako marka na pewno znana, rozpoznawalna i nic więcej na ten temat na tą chwilę do dodania nie mam. W przyszłości oczywiście chciałbym się kiedyś przejechać takim rowerem, mieć swoje zdanie na temat tego, jak on jeździ. Przednie i tylne zawieszenie na pewno oszczędza kolarza na takich wyboistych trasach, a właśnie na takich ścigamy się na gravelu i dzięki temu no, powstała taka idea przetestowana na różne sposoby, finalnie poszli w takie rozwiązanie. Uważam, że jest to nie najgorsze rozwiązanie, natomiast weryfikacja jak zawsze będzie przeprowadzona masowo przez kolarzy, jak również przez takich ludzi jak ja, którym od czasu do czasu trafi się przetestować taki rower. Okej, dzięki, tyle na dzisiaj ode mnie dla Was. Ja tymczasem śmigam w bory na moim gravelu, na Giancie Revolcie i rozpoczynam testy dwóch komponentów, kół od Evanlite'a, taka trochę customowa wersja, jeśli chodzi o kolorki, idealnie pasująca do tego gravela. Przedstawię Wam zdjęcia tych kół na pewno wkrótce na Instagramie.
Oraz kierownicy Cadex A R, z którą wiążę wielkie nadzieje, jeśli chodzi o wygodę jazdy. Diffuse byłby super kierownicą, gdyby był w rozmiarze czterdzieści dwa. W związku z tym, że charakterystykę już jej znałem, chciałem poznać coś nowego. Spróbuję tym razem z Cadexem. Ok, tyle ode mnie. Pamiętajcie jeszcze o konkursie Trima do wylosowania, no czy do wylosowania, do wygrania jest licznik, taki giveaway dla Was. Jeśli chodzi o ten licznik, no to recenzja jego jest dostępna na kanale, polecam serdecznie. Ciekawy, ciekawy sprzęt koreańskiego producenta, bardzo elegancki hardware. I cóż, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się z kanałem Road Racing, to tutaj macie technikę rowerową wytłumaczoną w przystępny sposób, z sensem, z głową. Z tego zasłynął mój kanał, z tego jest rozpoznawalny wśród Was. Idziemy na dziesięć tysięcy subów, Wy mi w tym pomożecie. Dzięki, trzymajcie się, cześć, ubieram się na rower. Hej!